Ludzie nauczyli się wyrabiać przedmioty z gliny już jedenaście tysięcy lat przed naszą erą. Były to narodziny garncarstwa. Nowoczesne wyroby ceramiczne dzielą się na trzy kategorie: porcelanę, fajans i kamionkę. Różnią się składem mieszaniny używanej do ich wytwarzania oraz techniką wypalania. Ten gliniany dzban rodzi się jako szkic na papierze. Następnie za pomocą specjalistycznych narzędzi artysta kształtuje gipsowy model na kole garncarskim. Średnicę mierzy za pomocą cyrkla pomiarowego. Model jest o siedem procent większy od docelowego wyrobu, po to, by skompensować kurczenie się materiału podczas suszenia i wypalania. Niektóre części garncarz kształtuje ręcznie, po czym przykleja je do modelu. Model wykorzystuje się do sporządzenia gipsowej formy. Niekiedy formę odlewa się w gumie. Garncarz zalewa model gipsowym zaczynem. Ręką rozbija pęcherzyki powietrza, które mogłyby zniekształcić powierzchnię formy. Formę pozostawia się na noc w ciepłym pomieszczeniu. Kiedy wyschnie, można zdjąć ją z modelu. To delikatna operacja, która trwa co najmniej kwadrans. Ta forma uzyska ostateczną twardość za czterdzieści osiem godzin, po czym posłuży do wykonania około dwustu odlewów. Dla łatwej identyfikacji oznaczono ją numerem modelu. Mieszankę do wyrobu kamionki przyrządza się z talku, syjenitu nefelinowego, gliny o wysokiej plastyczności, zmielonego kwarcu lub szamotu oraz białej glinki zwanej kaolinem. czterdzieści procent mieszanki stanowi woda. Mieszanką zalewa się formy spokojnym, równym strumieniem, aby nie powstawały pęcherzyki powietrza. Gips powoli chłonie wodę, tworząc miękką, wilgotną, kamionkowatą wyściółkę grubą na pół centymetra. Po trzydziestu minutach wyściółka twardnieje i nadmiar mieszanki można wylać. Zbędny kamionkowy kołnierz u wlewu zwyczajnie odcina się.
Po kolejnych trzech kwadransach naczynia można wyjąć z form. Garncarze muszą robić to nadzwyczaj delikatnie, stosując jak najsłabszy i jak najbardziej równomierny nacisk. Jeżeli jeden palec naciśnie mocniej niż pozostałe, w tym miejscu powstanie zagłębienie, ale dopiero po wypaleniu. Naczynia schną przez całą dobę, po czym pracownicy ostrożnie spiłowują nadlew powstały w miejscu styku połówek formy. Brzegi i dno naczynia wyrównują na mokrym kamieniu, a ścianki wygładzają wilgotną gąbką. W przeciwieństwie do fajansu, kamionka po wypaleniu jest szorstka i matowa, dlatego by nadać jej gładkość i kolor, stosuje się specjalne emulsje i farby. Na koniec naczynie powleka się przejrzystym szkliwem, żeby nadać mu połysk. Gotowe wyroby wędrują na osiem godzin do pieca, gdzie są wypalane w temperaturze przekraczającej tysiąc stopni Celsjusza. Potem następuje dwugodzinne studzenie. Żar uwalnia pigmenty z farb, ożywiając kolory i przemieniając to, co wcześniej było grudą szarej gliny, w prawdziwe dzieło sztuki albo w fajansowy kubek, zależnie co kto lubi.